A w dzisiejszym odcinku zmierzymy się pięć na pięć, ale każdemu z osobna na początku rundy losuje się losowa ilość H P od jednego aż do dwóch i pół tysiąca. Zostaw łapkę w górę i zaczynamy. Zaczynamy, nie przejmujcie się niczym. Macie dużo H P.
Eee.
Co, nie, co po niektórzy oczywiście, no nie wszyscy.
Aha. Oho.
<laughs> U mnie w drużynie się całkiem dobrze trafiło, mam wrażenie. Nie wiem jak u was. Oj, u was chyba też dobrze.
Ała, nie strzelaj tyle, no.
Pamiętajcie, że to jest pistoletówka, skończy na się ammo. Będzie przypał. Dobra.
Ej, bo mi tylko pięć tysięcy zostało.
A da się tutaj dostać jeden H... Ej, bo mi dwóch do trzech dojeżdża.
Nie!
Nieprawda.
Kifi, chodź tu.
Dobra. Ile ty masz H P? Wy się tu kosami bijecie.
Lubię, żegnam.
Gramy, nie wiem czy zauważyliście, ale gramy losowe H P. E, zakres losowania H P jest od jednego do dwóch i pół tysiąca nawet. <laughs>
Ej, to dobra, to ja trafiłem na jedną z większych ilości, czyli
A ile miałeś?
Ja miałem tysiąc osiemset.
ponad dwa i pół.
To jak? To dwa... To...
A nie, dwa, nie, dobra, dwa trzysta siedemdziesiąt trzy. Przepraszam.
Okej, dobra.
Można mieć do dwóch i pół tysiąca, ponad dwa i pół miałem. Dobra.
Cicho.
Magia.
Oj, no nie wiem.
Oj, no teraz średnio mi się trafiło. To...
Mi tylko dwa czterysta siedemdziesiąt siedem. Słabo znowu.
Co to jest? Dobra, ja idę za Sepcio, bo Sepcio ma dużo H P.
Dokładnie tak.
O Jezu.
Uciekamy.
Chodź tu.
Tyle strzałów, a jeszcze nikt nie padł.
Negewy. Zaczęli.
Jakoś.
O, dobra. Jednak padł.
Negewy, zaczęło się.
On was tu tyle.
Ej, dobra, niby znam tą mapę, ale się tak gubię.
No, jest dziwna, nie? To jest w ogóle Anubis, nie wiem czy... No nie! <laughs> Negewy! No ja akurat miałem bardzo mało H P.
No, a ej. Przepraszam bardzo, to od was Negewy były. Nie od nas, Negewów.
O! To jest dobre.
Trafię na W H.
Ja pierdzielę, pogrom.
Ale masz pierdol.
Tragedia, widzowie, tragedia.
A, czyli ty, dobra.
dwieście!
O!
O.
I to jest H P!
Ja tylko dwa i pół.
O. Można
Nie, no tak.
Nie?
bić swoich?
Elo? Pewno.
Pod A z Negev.
Nie ma Negewa.
B też.
No nie strzelaj, wiesz, że mnie nie zabijesz i tak. A ja zrobię jeszcze tak ci.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Plantuj to. No plantuj to.
I stąd kifi.
Dobra, Kacpra tam widzę.
Nie, Negev!
Jest! Leży Negev, leży Negev!
No je, co wy robicie?
Nie, dobra. Nie, pół wino, to tragedii.
Ja wam wszystkich obijam, a wy nie
Nie no. Nie no.
I wystarczy tytanu.
Co tu się dzieje? Nie mam ammo! Ja. Ja geniuszowi tysiąc dwieście zadałem. <laughs> O, ej, dobrze mi się wylosowało, dobrze, naprawdę.
U?
Nie.
Mnie nie stać na Negewa, w żadnej rundzie jeszcze nie.
I bardzo dobrze.
Dobrze dostał.
Ale nie mam Negewa wybranego.
O, ale
Gdzie jest paka? Gdzie jest paka? Gdzie jest paka?
Elo?
Gdzie jest paka? Nie!
Tu jest.
Kurde, myślałem, że na takiej ilości H P zrobię coś, ale zanim dotarłem do paki, to już miałem zero prawie.
Czemu im te głowy od... nam te głowy odskakują, a im nie?
Lepszy jestem.
Co to jest?
Bo lepszy jestem i co?
Lepsze głowy mają, no.
Lepsze głowy.
Dobra, w końcu mnie stać na najlepszą broń. Oby tylko jeszcze H P oddało.
Oh yeah.
Aj.
Mam pomysł.
Nie, nie najlepiej.
Eee,
No weź. Wywaliło mnie właśnie.
kur... Kifi, ty chory człowieku!
Dobrze.
Nie!
Nie?
Kifi, lecz się.
<laughs> Ja po prostu mam aimbota na Kacpra tylko. O, ładnie tam poobijałem.
Nie, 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 nie.
<laughs> To jest. Wow.
Co to?
Nie dacie rady, on ma cztery tysiące H P.
Ubić nie mogłem, Kifi.
Nawet nie próbujcie.
Zeskoczył ci na plecy, ty głupi jesteś.
Widzę, że autokampy i Negev to jest po prostu <laughs> dwie bronie, które będą grane tutaj. W pułapkę wpadłeś, wpadłeś w pułapkę.
Dobre, dobre, dobre! Dobre!
Jakie spoluje.
Zagubił się, zagubił się w smoku.
Nie zginie głowy.
Ja w siebie samego też.
O, jakby mieli mniej H P, to też bym wierzył, ale oni mają tyle H P, że nie masz co wierzyć.
Dobrze.
No i ten ma niecały tysiąc jeszcze. To pozdro.
tysiąc osiemset Kacprowi zadałem. Ile ty miałeś H P?
Dwa trzysta.
<laughs> Okej.
Aha!
Jest.
Kifi, zobacz na czat.
O!
Kifi, zobacz czat.
O, dobra, Bichop.
<laughs>
To powodzenia ci życzę. <laughs>
Tu jest taka tragedia.
No z taką ilością H P to musi być tragedia. Słuchaj, niektórzy, niektórzy mają gorzej.
Nie. Nie ma gorzej niż ja. Nikt.
Mid, mida.
Tu z okna ładują Kifi!
Nie, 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 nie.
Dawaj go, dawaj go, Kifi!
Nie mam ammo, nie mam ammo, jeszcze plecy. Kacper. Do zera.
E, Kifi?
Co tam?
No jaja.
To łatwo chyba.
<laughs> Aha, ale tak ci się wylosowało?
osiemnaście H P miałem. Tak.
Ja miałem dwadzieścia trzy.
Jo, kurde. Dobra, to przebiłeś Bichopa. Byle było na Negewa, to będzie dobrze jeszcze jakoś.
Dzisiaj się upolowałem.
Dobra.
Dobrze?
Dobre. No ta głowa jest najgorsza, ta głowa jest najgorsza.
Gdzie jest ten złol? Gdzie jest ten złoczyńca?
Nie, ja zaraz będę idę Negewa sobie wybrać. Weźmiemy za to, dobra.
Nie. Lepszy Negev.
Jest! Pierwsza runda wygrana!
Brawo!
Uuu! Ugrane!
Pik.
Się dowiemy zaraz, tak?
No, jest taka średnia ilość H P, no trzeba przyznać. Mogło być lepiej. Siemanko.
Ej! Co ty robisz od pleców tym Tomem?
Oj, oj, oj.
Dobrze, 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 dawaj.
Chodź w niego, dobrze!
Jest! Ogień krzyżowy.
Absolutnie nie jest.
Zadaję trochę.
Kifi nie, Kifi!
Dobra, odpuszczam.
Co wy gadacie? Coś dobrze daje.
To do defuser.
Dobra, defuj, defuj tam.
Prawie.
Defuj, defuj! Dobrze. Jest dobrze, w końcu zaczyna się coś dziać.
Dobrze ta krowa daje.
W końcu zaczyna się coś dziać. Była honorowa, to już teraz będzie lepiej tylko. O kurcze. Pikol nie zazdroszczę.
Uuu, a Pikol jak zaszalał.
No, naprawdę.
Rel, dwa i pół tysiąca, sporo.
Dobra, Renderek leży. Formacja żółwia.
Nie kifi.
Formacja pasiak.
Nie!
Nie kifi.
<laughs> Nie no, kto pierwszy strzeli z Negewa, to już wygrywa. O kurde, krowa.
Dawaj Sepcio, dobrze.
Ktoś oryginalnie tutaj gra.
Formacja.
A co jest?
On musi mieć loła.
Oni tyle podostawali.
Dobrze, dobrze, do... No nie, z dwóch stron. Aj, spokojnie, teraz jest... jesteśmy po tetę, to będzie tylko <laughs> lepiej,
O jest.
O się, trochę, trochę H P się wylosowało, nie powiem.
prawda? No to musisz tutaj wykierować teraz.
Kur...
A pewno?
O ile nie masz H P?
Ej, ktoś defuje, ktoś defuje.
Umieraj!
Nie no. Nie! Nie, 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 nie. Zdefował to.
Dobre to jest,
Aha.
Lepszy drop musi być.
dobre.
Nie, dobra, nie
No, no dwie, nie,
Oj, kurczę.
chce mi się.
dobra. Ja zwracam tego Negewa.
Nie.
dwieście H P, no ja mogę spalić Kifiego tylko.
Ja to nawet nie mogę przez te molo przejść.
Co to był za wjazd? <laughs>
No chyba nie. Nie kifi.
No chyba jednak nie damy rady. <laughs> Ja nawet ci nie widziałem, Kacper.
Nie ma mowy.
Oj. Walka! Aj.
Nie, dobra.
Nie no, za dużo, za dużo. Dobra, w następnej rundzie, <laughs> jeżeli będzie następna runda, robimy ban na Negewy.
Nie będzie następnej.
No, może nie być, może nie być. Ale że pięćdziesiąt H P ktoś trafił? Ja się nie śmieję, bo też mam mało. Chodź, razem mamy całe dwieście.
Nie rób.
Cześć kifi.
O, no dobra.
Nie chce mi się, ta głowa tak lata do góry, to nie ma sensu.
O, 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 o. Może coś z tego będzie?
Grajmy na całe ze-, same zamiany.
<laughs> Ile i...
Nie.
Bez negewów, bez krów i bez autoszmat. Oj.
Ja mam bana, czy nie? O, fajnie.
Czemu do mnie strzelasz, mordo?
<laughs>
Bo co, bo mam więcej od ciebie?
Tak.
<laughs>
Zabrałeś mi co moje. A mam bombę.
Osłoniłem cię.
Okej.
O. On tu jest.
Woda.
sto, sto trzydzieści H P klacz.
Co tam, Kasprze? Oj, nie ma mammo. <laughs>
Ja mam kolegów.
Ja widzę, że cię osłaniają z każdej strony.
Jak wjechali.
Ej, nie, nie rozbrajajcie.
Co tu się dzieje?
Nie rozbrajajcie.
Dawać zabijcie drugiego, <laughs> dawaj go tam.
Chcecie grać dalej, czy nie?
No zobaczymy, jak to przeżyje.
Uuu.
<laughs> Uwaga. No niestety.
Nie.